Hej, witam was w kolejnym materiale, w którym zechcę podzielić się moimi wrażeniami z kina. Ostatni filmik sprawił się całkiem git, a jako że będę mówić o czymś, co jest obecnie wyświetlane w kinach, czas ma tu kluczowe znaczenie, więc znowu będzie stan surowy, tylko gadam, co by szybciej wrzucić filmik na YouTube. Do rzeczy. Byłem w ostatni piątek na filmie Jujutsu Kaisen 0. Opowiada on historię prawdopodobnie niezwiązaną z główną fabułą serialu i dziejącą się jakiś rok przed wkroczeniem Itadoriego na scenę. Głównym bohaterem jest Yuta, chłopak z przypadku, na którego spada niezwykle potężna klątwa. Tylko że ta klątwa o imieniu Rika zachowuje się bardzo osobliwie, bo zamiast krzywdzić dzieciaka, to go kocha i troszczy się o niego. Tyle że klątwa to klątwa. Yucie nic się nie dzieje, czego nie można powiedzieć o ludziach z jego otoczenia. Ostateczny rezultat jest taki, że Gojo, widząc potencjał w nastolatku, umieszcza go w szkole jujutsu. Brzmi znajomo, no nie? Na plus tego filmu przemawia fakt, że nie trzeba znać mangi ani anime, aby go obejrzeć. Na początku dostajemy wstęp, który jest krótki, ale bardzo treściwy i wprowadza nas do świata przedstawionego. I robi to naprawdę fajnie, bo nie mamy tu zwyczajowej gadaniny, tylko od razu przechodzimy do rzeczy. Bardzo szybko i naturalnie poznamy bohaterów i przede wszystkim sytuację, w której się znaleźliśmy. Późniejsza fabuła przypomina trochę tę z anime, czyli mamy codzienność Yuty w nowej szkole, to jak zaprzyjaźnia się z Maki, Pandą, Inumakim, jak chodzą razem na misję. I powiem wam, że te obyczajowe fragmenty, te okruchy życia najbardziej mi się podobały. Szczególnie relacja między Yutą a Maki. Czuć było, że coś między nimi jest, że jest chemia, ale równocześnie nie starano się na siłę aktywować wątku romantycznego. Pozwolono mu się nie rozwijać. I to właśnie bardzo mi się podobało, te okruszki wewnątrz bitewniaka. Bo oczywiście mamy mnóstwo walk, widowiskowych technik i sprawdzały się one bardzo dobrze. Ale gdybym miał zrobić klasyfikację scen, to według mnie najlepsza scena walki, gdzie Yuta i Inumaki walczą z klątwą, zajęłaby drugie miejsce. Gdy na fotel zwycięzcy trafiłaby rozmowa Yuty z Maki w klasie w wieczornym świetle. Oczywiście nie zmienia to faktu, że film to głównie akcyjniak nastawiony na walki i te wypadają super. Poza wcześniej wymienioną potyczką powinienem wspomnieć jeszcze o finałowym pojedynku z głównym antagonistą. Widać, że Mappa nie żałowała kasy na animację i pragnę pochwalić sposób, w jaki operowano kamerą. Taki trochę matrixowy był. Jeśli mam się do czegoś przyczepić, to do długości filmu. Przydałoby mu się dodatkowe 15 minut. 5 minut dla Maki i Yuty, bo ich relacja fajnie się rozwijała i gdyby wpleść w nią jeszcze Rikę, ich znajomość byłaby ciekawsza, opowieść nabrałaby głębi. Pozostałe 10 minut przekazałbym antagonistom, których jest dużo, a których nie udaje się nam poznać.
To jawnie niewykorzystany potencjał, bo zaciekawił mnie aż trzech pomagierów głównego złego. Tyle, że ich wątki są szczątkowe. A szkoda, bo wydawali się ciekawymi postaciami. Tak samo główny złoczyńca. Ma on jakieś swoje cele, tylko że sama jego postać i jego relacja z Gojo nie posiadała stosownej wagi i te 5 minut mogłoby to zmienić. Ale pomimo tych drobnych niedociągnięć, film oglądało mi się bardzo przyjemnie. Dla fanów Jujutsu jest to pozycja obowiązkowa. Choć muszę zaznaczyć, że film jest słabszy niż serial. Myślę, że mogę go też polecić osobom, które szukają widowiskowego kina akcji. Powinniście znaleźć coś dla siebie. To by było na tyle. Dzięki i do następnego.